Tej inwestycji. Bardzo serdecznie witam również przedstawicieli projektantów, inżyniera kontraktu. Oficjalnie i serdecznie witam posła na Sejm pana Marka Hoka, radnych Rady Miasta, przedstawicieli wszystkich kołobrzeskich i regionalnych instytucji, wszystkich mieszkańców oraz kołobrzeskie media. Na początek o zabranie głosu poproszę pana Janusza Struckiego, naczelnika Wydziału Inwestycji Urzędu Miasta Kołobrzeg.
Dzień dobry, witam wszystkich. Chciałbym w krótkich słowach zapoznać Państwa z rozmachem tej inwestycji, pokazać mniej więcej, co, co chcemy dzisiaj otworzyć i jaki jest zakres te, tej inwestycji, którą wykonaliśmy. Wydaje się, że jest to niewielki odcinek, bo faktycznie ten nowo projektowany odcinek nie jest długi, natomiast cała, cała inwestycja, wszystkie wybudowane drogi to jest ponad pięć kilometrów dróg. W tym, w tym należy powiedzieć, że dróg asfaltowych ułożono na warstwie ścieralnej w klasie K R pięć ułożono pięćdziesiąt sześć, ponad pięćdziesiąt sześć tysięcy metrów kwadratowych, takiej nawierzchni jak tutaj widzimy, w klasie K R trzy dziewięć tysięcy osiemset metrów kwadratowych. Oprócz nawierzchni asfaltowych no, było sporo y, nawierzchni z kostki, to są wszelkiego rodzaju zjazdy, chodniki, ścieżki rowerowe y, i ciągi pieszojezdne. I tutaj mamy ułożenie kostki betonowej y, wysokiej, ośmiocentymetrowej, y, prawie dziewięć tysięcy metrów kwadratowych i dwadzieścia dwa tysiące metrów kwadratowych kostki na y, chodnikach y, w ciągach pieszych. Może nie będę mówił już, już dokładnie o, o innych danych, tak z ciekawości podam y, tylko takie dane, że y, na tej inwestycji obsadzono około pięciuset drzew. No nie liczę, nie liczymy krzewów, nie liczymy metrów kwadratowych obsianych y, trawą. I jakby, jeżeli po prostu Państwo przejedziecie na spokojnie w, w okolicy tej inwestycji, zobaczycie, że to nie tylko drogi, nie tylko chodniki, ale cała zewnętrzna infrastruktura. To, co pod ziemią, oczywiście też jest ważne i tak z ciekawości można podać, że ponad osiem kilometrów kanalizacji deszczowej zostało tutaj ułożone po to, żebyśmy mogli nawet w czasie deszczu suchą nogą i suchą oponą przejechać przez te, przez tą inwestycję. Myślę, że wszystkim ona się spodoba i spowoduje naprawdę duże, dużą poprawę bezpieczeństwa na naszych drogach. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. No miła chwila dla mnie, dla, jako dla prezydenta, człowieka, który tu się urodził, nas wszystkich. Nie wiem, czy Państwo w większości sobie przypominacie jeszcze nie tak dawno ulicę Żurawia, Żurawia z tymi dziurami, gdzie już nie można było przejechać. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, że jakby nie w realizacji tego drugiego etapu naprawa, czy właściwie remont kapitalny, czy nowy most na ulicy Solnej, to może za rok, za dwa byśmy musieli zamknąć ten most, bo nie było pieniędzy na to, żeby go zrobić, bo on już groził e, zawaleniem. Dlatego też realizacja tego drugiego etapu to pozwoliła nam na poprawę stanu komunikacji w starej jakby strukturze, ale także to jest coś nowego. Przecież tu jeszcze nie tak dawno było pole, krowy się pasły, a dzisiaj mamy e, piękny odcinek drogi komunikacyjnej. Ja bym chciał serdecznie podziękować wszystkim, którzy brali udział, zaczynając od moich urzędników Wydziału Inwestycji, na którego czele stał wtedy pan Tkacz, teraz pan Sztucki, moich zastępców. Serdecznie dziękuję projektantom, którzy projektowali, naprawiali, poprawiali, zmieniali, a serdecznie dziękuję także inżynierom kontraktu, a szczególne wyróżnienie robię dla firmy M T M-u, gdzie tu pan prezes z panem kierownikiem Adamem Kubackim stoją. Firma, która być, może być wzorem budowy i realizacji takich inwestycji. Ja myślę, że jakby oni robili A dwa, to by nie było takiego problemu, już dawno by to było skończone. Serdecznie dziękuję panu dyrektorowi i wicedyrektorowi Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych ze Szczecina, którzy bardzo mocno nas wspierali i będą nas wspierali. Z tego co widzę, głowami kiwają, tak? Panie dyrektorze Mierzwa? Panie dyrektorze Lekiewicz, tak? Tak? Dobrze. Dziękuję Tadeuszowi Kanasowi, dziękuję dyrektorowi Dróg Wojewódzkich, panu Bogdanowi Krawczykowi. I tak patrzę, żebym nie zapomniał, oczywiście serdecznie dziękuję o wsparcie, pomoc wszystkim tutaj mundurowym służbom, komendantom, którzy tak radośnie stoją. Widzę pana komendanta policji, którzy tak myślą, zarobię trochę na tym prostym odcinku na radarze, ale to chyba nie trzeba będzie tak. Dziękuję panu wójtowi, dziękuję pani Lidii Szyper, która jest naczelnikiem Wydziału Rozwoju Miasta, ale te wszystkie wnioski, uzupełnianie, a to nie jest łatwe tak z suptem dyskutować e, i realizować tę inwestycję. Dziękuję panu posłu, posłowi Markowi Hokowi. No nie ukrywam, że nie ma już wśród nas jednego, który bardzo mocno e, zaangażował się i wiele zrobił. To jest no, nasz Sebastian. <clears throat> Ale myślę, że on tam patrzy.
Chwila musi być. <clears throat> Dziękuję uprzejmie panu przewodniczącemu i radnym Rady Miasta, którzy wspierali działania prezydenta i Urzędu Miasta, przeznaczali środki finansowe, nie bali się podnosić ręki, może nie wszyscy, bo nie wszystkim jest to na rękę, żeby prezydentowi Gronkowi i Platformie to wychodziło, ale nam to wychodzi. Nie jesteśmy nieudacznikami, jak to niektórzy mówią. Dziękuję panu staroście i pracownikom starostwa, którzy na każdy nasz telefon, praktycznie każdą naszą prośbę realizowali nam niezbędne papiery, żeby to wszystko szło swoim tokiem. Serdecznie dziękuję mieszkańcom, którzy też poprzez swoje uwagi doprojektowali pewne elementy do naszej, do naszego drugiego etapu. To oni obserwowali, oni podpowiadali, co jeszcze można było zrobić, żeby jak najbardziej się cieszyć z realizacji drugiego etapu. Dlatego też przedstawiciel, pan Witold, przedstawiciel mieszkańców, też będzie brał udział w przecięciu tej wstęgi. Ja przepraszam tylko za te utrudnienia, które były, te narzekania, ten C B S jak nadawał na gromko, ale w tej chwili nie nadaje, bo tylko się możemy cieszyć z tego, co mamy. Także jakbym o kimkolwiek zapomniał, to wszystkim wam serdecznie dziękuję, a tym jeżdżącym i uczestnikom naszych dróg, chodników, dróżek rowerowych, pieszym życzę przede wszystkim dużo radości i szczęścia i bezpieczeństwa jazdy i poruszania się na naszych drogach. Dziękuję bardzo.
O krótkie słowo wstępne poproszę jeszcze przewodniczącego Rady Miasta, pana Ryszarda Szufla.
Witam Państwa serdecznie. Szanowni Państwo, trudno przecenić, jak bardzo ważna dla miasta jest ta inwestycja. Myślę, że na przestrzeni mojego trzynastoletniego doświadczenia jako samorządowiec uważam, jestem przekonany co do tego, że jest to najważniejsza inwestycja, jaką wykonywało miasto. Mam wrażenie nawet, że jeszcze dzisiaj trudno niektórym mieszkańcom, z którymi rozmawiam, docenić, czy może nawet nam samym, jak bardzo ważne jest to rozwiązanie komunikacyjne, nie tylko z punktu widzenia dnia dzisiejszego, ale także tego, co się wydarzy za dziesięć czy za dwadzieścia lat. Osobiście oczywiście wiemy, że to jest droga, która mówi o poprawie dostępności do portu. Ja na mój własny użytek nazywam to autostradą do najważniejszych atrakcji miasta Kołobrzeg. To jest port, to jest morze, to jest plaża, to jest molo i oczywiście można wymieniać tu bardzo dużo. Myślę, że niewiele miast tak się jakoś szczęśliwie złożyło, może pochwalić się taką super drogą do, do swoich atrakcji. Chciałbym również tutaj powiedzieć o, o tym i podziękować radnym za, za wspólne głosowanie, za to przekonanie, że bardzo ważna jest ta inwestycja.
Myślę, że w swojej znakomitej większości w Radzie było to zrozumienie. Nie tylko dotyczy to członków Platformy Obywatelskiej, myślę, że dotyczyło to też innych radnych, radnych z klubu S L D, radnych z klubu Niezależnych Razem dla Kołobrzegu. Oczywiście były głosy sceptyczne, na szczęście były to tylko pojedyncze głosy i to na początku, wtedy, kiedy jeszcze nie było widać tego, co ta inwestycja przyniesie. W sposób szczególny w tym przypadku, a robię to bardzo rzadko, chciałbym podziękować panu prezydentowi miasta, panu Januszowi Gromkowi za szczególne zaangażowanie przy tej inwestycji. Również chciałbym podziękować wszystkim urzędnikom, którzy pracowali przy tej inwestycji. Chciałbym podziękować wszystkim decydentom, którzy w sposób bardzo przychylny po drodze no, myśleli o Kołobrzegu, o tym, że udało nam się otrzymać to bardzo wysokie, jeżeli chodzi o procent, dofinansowanie w kwocie osiemdziesięciu pięciu procent. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Chciałbym też jeszcze, jeżeli Państwo pozwolą, na odrobinę prywaty. Jest ogłoszony konkurs na nazwanie tej ulicy i rond, które zostały zrobione. Złożyłem swój osobisty akces. Zaproponowałem, by te ronda nazwać Skarbami Kołobrzegu. Nie mam jeszcze pomysłu na nazwę tej drogi i tak oto moja propozycja jest. Rondo bursztynowe, rondo solankowe, rondo borowinowe, rondo słoneczne. Dziękuję Państwu.
Szanowni Państwo, jesteśmy w sąsiedztwie Ronda Słonecznego. W takim razie krótko, żeby nie przedłużać, chciałem serdecznie Państwu wszystkim pogratulować, właściwie mieszkańcom i turystom, bo to dla nich ta droga będzie naprawdę rewelacyjnym połączeniem nie tylko z Kołobrzegiem, ale i z Dźwirzynem, z tamtą częścią naszego pięknego regionu. I chciałem podziękować przede wszystkim też naszemu mieszkańcowi Tomaszowi Rudnickiemu, który jest innym zastępcą dyrektora Zarządu Dróg Krajowych i Autostrad. To jego też tam zaangażowanie spowodowało, że dzisiaj możemy tu być wszyscy razem. I wielu naprawdę anonimowym ludziom w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego, w Ministerstwie Finansów, również właśnie w Generalnej Dyrekcji, bo bez ich pomocy wyprawy naszych samorządowców do Warszawy nie skończyłyby się tym sukcesem, bo to jest olbrzymi sukces, a przed nami jeszcze pierwszy etap, który mam nadzieję, że jesienią zaczniemy realizować. No i z wielką nadzieją będziemy czekali na trzeci etap, który zamknie tą inwestycję i staniemy się naprawdę miastem, jesteśmy już miastem europejskim. Ludzie przyjeżdżając do Kołobrzegu z podziwem patrzą na nasze naprawdę piękne drogi, na nasze ścieżki rowerowe. Ja tą drogą już jechałem, oczywiście zostałem ukarany mandatem, ale rowerem. Droga jest świetna i zapewnienia pana naczelnika o tej ścieralności S R pięć to dały takie rzeczywiście nam wszystkim informacje, że jesteśmy na świetnej drodze. Gratuluję wszystkim samorządowcom i wszystkim ludziom, ale wszystkim mieszkańcom i turystom, że możemy być naprawdę zaliczani do miast europejskich i po wydarzeniu, jakim było pobyt Duńczyków i Euro dwanaście, myślę, że to jest nasz wielki sukces, nas wszystkich mieszkańców, wszystkich urzędników i wszystkich radnych, którzy uczestniczyli w tej wielkiej inwestycji. Dziękuję bardzo.
A teraz proszę pana starostę Tomasza Tamborskiego o przekazanie prezydentowi miasta oficjalnego dokumentu.
Panie prezydencie, jeżeli poprosić. Szanowni Państwo, wśród opasłych tomów, które opisują tę inwestycję, projektów, opinii, uzgodnień, brakuje jeszcze jednego dokumentu, który z największą przyjemnością podpisałem, decyzji udzielającej pozwolenia na użytkowanie tego zadania. Panie prezydencie, z największą przyjemnością i radością przekazuję ten dokument na pańskie ręce.
Teraz pan prezydent chciałby złożyć oficjalne podziękowania wszystkim, którzy przyczynili się do budowy drogi. Panie prezydencie, poproszę.
Już zbliżamy się do końca. Ja powiem tak, przywitam tu jeszcze naszych przyjaciół z Armilu na czele z panem dyrektorem Wojko ze Szczecina, z panią dyrektor z Warszawy, którzy też bardzo dbają o Kołobrzeg, a szczególnie ten rybacki, żeby się bardzo rozwijał. Dziękuję wam serdecznie, że jesteście tu z nami i dalej czuwajcie nad Kołobrzegiem. A tak jak pan powiedział, pan poseł Hok, pierwszy etap, który będzie się ciągnął od mostu do portu, praktycznie już mamy na ukończeniu wybór inżyniera kontraktu, a na jesień chcemy już wybrać firmę, która będzie realizowała. Chciałem, żeby tą firmą to było, <clears throat> tak, bo dobrze to robią. A trzeci etap, myślę, że przy współudziale tej pana dyrektora Lekiewicza, Mierzwy i innych dobrych ludzi niedługo też ruszymy. A tak chciałbym podziękować serdecznie czymś, które będzie namacalne, pokazywalne. Firmie N T M S A. Nie za dobre, ale za wzorowe wykonanie zadania. Poprawa dostępności do portu Kołobrzeg od strony lądu, drogi i kolej, etap drugi. Panie prezesie, bardzo proszę. To jest tak, prezes firmy N T M-u, a to jest człowiek, który czuwał dzień i w nocy, ten młody człowiek, pan inżynier Adam Kubacki, dbał o to, żeby ta właśnie masa ścieralna, panie pośle, była bardzo dobrze. Dziękuję tobie, Adam, dziękuję panie prezesie. Osobiście podziękowanie dla pana Adama Kubackiego za zaangażowanie i współpracę przy realizacji zadania. A teraz podziękowanie dla pana Piotra Nykla za zaangażowanie i współpracę przy realizacji zadania. To jest projektant. Panie Piotrze, bardzo proszę. Podziękowanie dla pana Ryszarda Kowalskiego za zaangażowanie i współpracę przy realizacji zadania. Pan Ryszard Kowalski jako inżynier kontraktu realizował tą inwestycję. No i życzę wszystkiego najlepszego.
Ja przeczytam jeden tekst, nazwiska się tylko będą zmieniały. Szanowna Pani Beata Kraska, pragnę podziękować za zaangażowanie w trakcie realizacji inwestycji poprawy dostępności do portu od strony lądu. Dzięki Pani pomocy w sposób sprawny i fachowy wybudowana została nowa droga, która przyczyni się do poprawy komunikacji z kołobrzeskim portem, zwiększenia jakości i komfortu podróżowania na terenie miasta Kołobrzeg. Mam nadzieję, iż współpraca między nami będzie trwała nadal dla pożytku nas wszystkich. Dziękuję bardzo. Dla pana Tomasza Łapińskiego. Dla pana Krzysztofa Tkacza. Dla pana Mirosława Stuchlika. Nieobecny. Leszek. Dla pana Radosława Marczaka. Dla pana Waldemara Babińskiego. I dla pana Andrzeja Nowickiego.
Teraz poproszę o oficjalne rozwinięcie wstęgi.
A ja bym prosił, jeśli ktokolwiek chce coś naprawdę fajnego, miłego powiedzieć, mikrofony są otwarte. Bardzo proszę. Nie wstydźcie się.
Tylko fajnego.
To jest dzisiaj dzień radości nas wszystkich. Ustawcie się. Proszę bardzo. Nie musi być w tym samym miejscu. Może być obok.
Ludzie otwarcie. Ktoś nie przegiął.
Trzymam.
Kolejka długa. Dziękuję.
Do mikrofonu. Do mikrofonu.
Ja bym prosił ustawić. No Dokończę. Jak zacząłem, tak dokończę. Jeszcze raz dziękuję wszystkim. No.